Pierwszy w Lublinie, w województwie lubelskim i nie tylko, bo po tej stronie Wisły turniej robotyki dla szkół podstawowych, czyli First Lego League. To wydarzenie historyczne. Turniej w Lublinie organizuje Wschodni Klaster Innowacji przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego.
Gdy mieliśmy we wrześniu spotkanie na Politechnice Lubelskiej, duża część drużyn wtedy była i tak patrzyliście na to i z takim niedowierzaniem, to my mamy zbudować takie roboty, to będzie jeździło, my jesteśmy w stanie to zrobić i zobaczcie, jesteście, jesteście w stanie to zrobić, zrobiliście to.
Moi drodzy młodzi, najmłodsi bohaterzy, chcę wam powiedzieć, że w waszych rękach jest rozwój województwa naszego kraju i to wy jesteście w stanie go zdynamizować, to wy jesteście w stanie dokonać skoku cywilizacyjnego.
Dzisiaj zwycięzca tego turnieju może być jeden, ale wygraliście absolutnie wszyscy i to jest święta prawda.
Mam wielką nadzieję, że spośród tych, którzy dzisiaj tu występują, tych adeptów Lego będą też potem osoby, które znajdą się w drużynach First Robotics, czyli tych profesjonalnych drużynach, będą jeździć po całym świecie i rozsławiać nasze województwo.